W zeszłym tygodniu doszło do szesnastu zdarzeń. Były to miejscowe zagrożenia, jeden pożar, jeden alarm fałszywy. Większość zdarzeń dotyczyła pomocy zespołom ratownictwa medycznego. Były to usuwanie owadów błonkoskrzydłych oraz ich gniazd, likwidacja wycieków płynów eksploatacyjnych po kolizjach, działania z tlenkiem węgla oraz likwidacja plam cieczy ropopochodnych. W zeszłym tygodniu doszło do takich dwóch poważniejszych zdarzeń. Pierwsze był to wybuch gazu w garażu przy domku jednorodzinnym. Poszkodowana została jedna osoba. Działania zastępów polegały na podaniu dwóch prądów wody w natarciu na palący się garaż oraz zabezpieczeniu lądowiska dla helikoptera ratunkowego. Oraz drugie takie zdarzenie w związku z brakiem zespołu ratownictwa medycznego. Zostaliśmy zadysponowani do kobiety, która została w domu. Udzieliliśmy tam kwalifikowanej pierwszej pomocy do przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego oraz też zabezpieczyliśmy lądowisko dla helikopterów.
Zaczynamy rok szkolny, ale do tego roku szkolnego bardzo długo się przygotowaliśmy. Jednym z priorytetowych działań policjantów jest zapewnienie tym pierwszoklasistom, żeby ta droga do szkoły i ze szkoły była bezpieczna, więc każdorazowo można się liczyć, że pojawią się policjanci przed szkołami na terenie nie tylko naszego miasta, ale również powiatu, prowadząc krótkotrwałe obserwacje. Będziemy surowi dla rodziców, którzy nie dali sobie na tyle czasu, żeby prawidłowo zatrzymać swój pojazd lub przewieźć dzieci do, e, do placówki. Pamiętajmy, że dzieci podróżują w fotelikach, w zapiętych pasach bezpieczeństwa i pod żadnym pozorem rodzic podczas jazdy nie korzysta z telefonu komórkowego, więc są to takie podstawowe zasady wzorowego rodzica, które należy przestrzegać już z czwartego września, bo w tym roku troszeczkę później, tylko po to, że nasze dzieci czerpią z nas jak gąbki i te niewłaściwe zachowania są później powielane.
Zaczął się rok szkolny, sezon grzybowy zaczął się troszeczkę wcześniej. Czy w tym momencie były jakieś zagubienia ludzi, którzy wybrali się na la- do lasu sami, a nie powinni?
No właśnie, czasami jest tak, że najlepszy scenariusz pisze samo życie i rzeczywiście w minionym tygodniu Otrzymaliśmy, to znaczy dyżurny szczecineckiej jednostki otrzymał inte-, y, informację z Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego o starszym małżeństwie, które właśnie na terenie powiatu szczecineckiego udało się na zbiory grzybów do lasu i stracili kompletnie orientację w terenie. Byli dobrze przygotowani, bo mieli naładowane telefony, więc tutaj ogromny plus, pamiętajmy o tym, wybierając się do lasu, ale nie potrafili wrócić do pozostanowi-, do pozostawionego na drodze pojazdu. Więc ta sytuacja nam pokazuje, że musimy bardzo dobrze przygotowywać się do takich sytuacji, aczkolwiek powiadomienie o tej sytuacji policjanci natychmiast wyruszyli z-, we wskazane miejsce, gdzie, e, zgłaszający powiadomił i poinformował, e, gdzie pozostawił swój pojazd, ale dzięki dobrej tutaj współpracy pomiędzy, e, dyspozytorem, który instruował o zapamiętywaniu charakterystycznych, e, rzeczy na drodze, o wyjściu do najbliższej drogi, o, o poszukaniu jakiegokolwiek numeru. E, doprowadziło to do tego, że jak policjanci przyjechali na miejsce, to to małżeństwo już, e, było w pobliżu swojego pio-, pojazdu, więc podziękowali za szybką reakcję, a ta sytuacja ma być przestrogą dla wszystkich tych, którzy wybierają lub będą się wybierać, e, na grzyby. Pamiętajmy, żeby nie wjeżdżać do lasu, zostawiać pojazdy w miejscach bezpiecznych, e, bezpiecznych, nie na łuku drogi, ponieważ taki pojazd pozostawiony na łuku drogi stwarza zagrożenie. Pamiętajmy o tym, żeby zabierać ze sobą telefony komórkowe, one muszą być naładowane. Weźmy ze sobą kanapki, weźmy ze sobą odblask, który bardzo często okazuje się, że pomaga służbom ratunkowym, które w nocy rozpoczynają, e, poszukiwania. No i pamiętajmy, że nie zwlekajmy z przypuszczeniem, że może ktoś się znajdzie, bo w takich sytuacjach każda, e, godzina, każda miło-, minuta jest bardzo cenna, to skraca również, e, poszukiwania. No i kolejna bardzo ważna rzecz tutaj do osób, które opiekują się osobami starszymi. Bardzo często wpływają do nas zawiadomienia o zaginięciu osoby, która, uwaga, mm, nie potrafi samodzielnie funkcjonować i takie osoby wyruszają właśnie na grzybobranie, więc tutaj apel do rodziny, żeby, e, pozostawić takie osoby w szczególnej opiece, towarzyszmy im, jeżeli mają takie potrzeby, umówcie, dojdźcie do pewnego kompromisu, że pójdziemy na grzyby wtedy, kiedy będzie, e, przy nas osoba, która zaopiekuje się taką osobą, żeby później nie doszło do tragedii.
A jak wyglądała sytuacja na drogach?
Jeżeli chodzi o nasze drogi, to podsumowanie tego tygodnia wychodzi całkiem dobrze. Nie odnotowaliśmy żadnego wypadku drogowego, w którym ktokolwiek poniósłby, y, o-, jakiekolwiek, y, obrażenia, a co więcej pięciu nietrzeźwych kierujących, czyli jest to taka liczba, która pokazuje nasze działania. E, w tym przypadku to pięćdziesięciodziewięcioletni, e, kierujący motorowerem, który został zatrzymany na terenie gminy Szczecinek. Mężczyzny, mężczyzna, poruszając się swoim pojazdem, miał półtora promila alkoholu w organizmie, a teraz musi się liczyć z surowymi, e, konsekwencjami, między innymi utrata prawa jazdy.
A narkotyki i kryminalne zdarzenia?
Jeżeli chodzi o przestępstwa narkotykowe, to w minionym tygodniu takich nie odnotowaliśmy. Jeżeli chodzi o przestępstwa kryminalne, tutaj chwilę można się zatrzymać i zaapelować o właściwe zabezpieczanie swoich domów podczas wyjazdów. Dla niektórych wakacje jeszcze trwają. Ten drugi sezon jest dobrym powodem do tego, żeby wyjechać po tym głównym sezonie, więc nasze mieszkania powinny być jak najbardziej zabezpieczone. Powiadommy o swoim wyjeździe sąsiada, niech ma baczność na to, co się dzieje w obrębie naszej posesji, ponieważ w minionym tygodniu odnotowaliśmy dwie kradzieże z włamaniem właśnie do domków jednorodzinnych, gdzie na chwilę obecną nieustalony sprawca poprzez pokonanie przeszkody dokonał kradzieży wyposażenia znajdującego się właśnie w tych domach.
W ciągu ostatniego tygodnia strażnicy podjęli sto pięć interwencji, operatorzy monitoringu ujawnili dwadzieścia cztery zdarzenia, natomiast mieszkańcy zgłosili do nas pięćdziesiąt dziewięć interwencji. W tym czasie dwie osoby zostały doprowadzone do miejsc zamieszkania, strażnicy zastosowali blokadę na koła trzynastu samochodów oraz pomogli w uruchomieniu trzech pojazdów. W tym czasie również siedem zwierząt zostało przez nas przekazanych do schroniska dla zwierząt lub lekarzy weterynarii. No, większość zdarzeń, którą mm, odnotowaliśmy, to są zdarzenia związane ze spożywaniem alkoholu w różnego rodzaju miejscach i zachowania się tych osób po spożyciu alkoholu. dwudziestego ósmego sierpnia piętnasta dziesięć operator monitoringu wizyjnego ujawnił mm, czwórkę osób na przystanku P K S przy ulicy Dworcowej, która spożywała tam alkohol. Na miejscu strażnicy wylegitymowali całą czwórkę, dwójka posiadała stałe miejsca zamieszkania, więc została potraktowana mandatami karnymi, natomiast na dwóch pozostałych mężczyzn, dobrze nam znanych z wielu wcześniejszych interwencji, zostały skierowane wnioski o ukaranie. W trakcie interwencji jednego z mężczyzn strażnicy zauważyli ranę głowy. Mężczyzna ten uskarżał się na ból w klatce piersiowej, w związku z czym na miejsce został wezwany zespół ratownictwa medycznego, który podjął decyzję o zabraniu go do szpitala. dwudziestego ósmego sierpnia około godziny osiemnastej pięćdziesiąt pięć zgłoszenie z ulicy Wyszyńskiego, gdzie przy placu zabaw miał leżeć mężczyzna. Na miejscu strażnicy zastali wskazanego mężczyznę upojonego alkoholem, z mokrymi plamami moczu w kroku. W tym czasie znajdowało się tam dużo dzieci, przychodniów. Oczywiście e, oprócz tego, że mężczyzna został stamtąd e, zobligowany do opuszczenia tego miejsca, e, finał sprawy będzie miał w sądzie. dwudziestego ósmego sierpnia, czyli tego samego dnia, dwudziesta, zgłoszenie z ulicy Reja. Zgłoszenie dotyczyło mężczyzny leżącego w klatce schodowej.
Dobrze nam znany bezdomny, upojony alkoholem, spał e, dosłownie w drzwiach jednego z mieszkań. Po obudzeniu go stał się agresywny, głośno wykrzykiwał słowa wulgarne, w związku z czym został z klatki schodowej wyprowadzony. Oczywiście e, wniosek o jego ukaranie trafi do sądu. trzydziestego sierpnia siódma pięć informacja o dziku znajdującym się na ulicy Wodociągowej. Po potwierdzeniu informacji na miejsce został wezwany lekarz weterynarii, który z, przy pomocy posiadanej strzelby podawał mu środek usypiający, jednak no, dzik był bardzo odporny na ten środek. Pomimo podaniu dziewięciu ładunków z tym środkiem dalej chodził. Na szczęście około godziny trzynastej trzydzieści udało nam się ustalić osobę, która e, no wręcz udomowiła tego dzika, dokarmiając go, e, zajmując się nim, więc e, ten dzik był trochę oswojony e, i dopiero o trzynastej trzydzieści spowodowaliśmy to, że został zabrany stamtąd. Trzecia, trzeciego września, ósma piętnaście, zgłoszenie o mężczyźnie leżącym na ulicy Powstańców Wielkopolskich. Na miejscu zastano mężczyznę już siedzącego na trawie, uskarżał się na ból brzucha, był zakrwawiony, leciała mu nos, krew z nosa. Na miejsce również został wezwany zespół ratownictwa medycznego, który podjął decyzję o zabraniu go do szpitala. Tego samego dnia dwunasta piętnaście operator monitoringu wizyjnego zauważył mm, siedzących na ławce w strefie aktywnego wypoczynku dwóch mężczyzn, którzy nie dosyć, że raczyli się tam alkoholem, to obok ławki załatwiali potrzebę fizjologiczną, oczywiście zaśmiecając cały ten teren. Na miejscu ich wylegitymowano. Jeden został karany mandatem karnym, natomiast drugi w związku z tym, że niejednokrotnie były podejmowane wobec niego interwencje, będzie musiał odpowiadać przed sądem za swoje czyny. Tego samego dnia osiemnasta dwadzieścia pięć kolejna podobna interwencja, tym razem na ulicy Kopernika. Mężczyzna leżący obok boksu na śmieci, ściągnął sobie tam materac z łóżka, zrobił sobie tam legowisko, był brudny, śmierdzący. Swoim zachowaniem wzbudzał zgorszenie, w związku z tym, e, że został usunięty z tego miejsca, oczywiście również odpowie przed sądem za swoje czyny. I tego samego dnia pierwsza interwencja dwudziesta druga pięćdziesiąt, kolejna dwudziesta trzecia dwadzieścia wobec tego samego mężczyzny na ulicy Mariackiej.
Pomiędzy piętrami spał na schodach. Po wygonieniu go z jednej klatki schodowej po prostu przeniósł się do drugiej klatki schodowej za kilka minut i ponowna interwencja tam oczywiście po wyprowadzeniu go. Opuścił to miejsce w końcowym efekcie, natomiast również zostaną skierowane na niego wnioski o ukaranie. Także część działań naszych no właśnie jest ukierunkowana na takie osoby, które po spożyciu alkoholu leżą, zalegają gdzieś w miejscach publicznych. Jeżeli są to osoby ze Szczecinka, możemy je doprowadzić do miejsca zamieszkania, natomiast problemem, problem stanowią osoby bezdomne, które zagnieździły się w Szczecinku, jest im tu po prostu chyba dobrze. Nam kończą się środki z tym, no oprócz ciągłego kierowania wniosków o ukaranie do sądu, nic więcej praktycznie nie możemy im zrobić, gdyż no, instytucje, które w zasadzie powinny zajmować się pomocą im, powinny pracować z nimi, no po prostu robią chyba wszystko, żeby te osoby oddzielały odmawianie, żeby odmawiały udzielania im pomocy. Yy, tu chciałbym również zwrócić uwagę na problem z dokarmianiem zwierząt, szczególnie tych dziko żyjących. No miasto to nie jest miejsce do dokarmiania ich. Yy, w ten sposób powodujemy to, że zwierzęta dziko żyjące zamiast przebywać w lesie i szukać pożywienia tam, łatwiej znajdują je szukając pożywienia w mieście. W związku z czym też powodują określone zagrożenia, tak jak w przypadku na przykład tego dzika, który no akurat w tym wypadku był wręcz oswojony, ale nikt o tym nie wie. Zresztą nieprzewidywalne jest zachowanie dzikiego zwierzęcia i, i, i w końcowym efekcie wystraszone no, może spowodować nie tylko ogromne straty w mieniu, ale również zaatakować człowieka, także przestrzegam przed takimi działaniami.